Akcja. Co my tu mamy? O, 5, 8 i 2. 582. Rezerwat Konewka. Bliziutko Spały, kilka kilometrów od Spały. Ale to miejsce nie istnieje dla map Google. Mapy Google nie nazwały tego rezerwatu. Chociaż to prawie 100 hektarów chronionej przyrody od 55 lat. Podejrzewam, że dla milionów ludzi to miejsce mogłoby nie istnieć. Mogłoby go nie być. Ale dla mnie bardzo ubogi byłby wtedy świat. Bez tego rezerwatu Konewka. Chociaż jest on jednym z wielu, to jednak jest jedyny, jest niepowtarzalny, jest unikalny. Kiedyś to była świetlista dąbrowa, teraz poprzerastana leszczyną. Od 78 roku chroniona, no i wtedy już wykluczone było wprowadzanie zwierząt. Przepiękne sosny, przepiękne dęby. W opisie, w niektórych fragmentach tej dąbrowy, one mają po 200, a nawet 250 lat. Ten, przed którym ja teraz stoję, na pewno jest ponad 150-letni, jeżeli nie sięga 200 lat. O, z niejakimi trudami, ale znaleziony. Jest, nie powiem, żeby to było daleko od Gać Spalska, nie powiem, żeby to było daleko od Spały, no ale ja musiałem się troszeczkę naszukać. Teraz będę się mógł nim nacieszyć. To tyle.